No hejka, witam ponownie po tygodniu przerwy. Dzisiaj jeszcze nie tak do końca nie minęły mnie te radosne chwile, które z, w, były tydzień temu tutaj na tym łowisku, a mianowicie zdobyłem pierwsze miejsce i no trochę się mogę pochwalić w spinningu, a dzisiaj jestem ponownie na, na, na zasiadce. Fiderek, karpióweczka. I tak jak pamiętacie kiedyś z kanału, jak żeście oglądali filmik, yy, łowiłem na kanale bydgoskim yy, na ciasto. Dzisiaj to samo, tylko że trochę zmieniłem recepturę. Yy, zobaczymy, może coś da. Zapraszam na kolejny odcinek Tomfish Weekendowe Łowienie. Hejka! Na dzisiejsze łowienie przygotowałem zanętę słodka kukurydza, do tego dodałem prażone siemię lniane, kawałki skórki chleba tostowego, a za przynętę mam ciasto z chleba tostowego z dodatkiem wanilii. I tradycyjnie sprężynka i fiderek.
Czyli koszyczek. I zobaczymy, co tu dzisiaj da. Muszę powiedzieć, że na razie po trzydziestu minutach łowienia na razie zero aktywności, w ogóle żadnej ryby, nic, nic, kompletnie nic nie drgnie. Wszystko stoi, słychać, jest tutaj paru wędkarzy, jest prezes tego koła, który opiekuje się tym jeziorkiem. Oczywiście ja też jestem w tym kole. Był, był tutaj też jeden, ale się niestety już zwija. No i zobaczymy. Może coś dzisiaj da. Na razie, co mnie tu słuchy, co słychać, to na razie zero brań. Zero brań, kiepsko, totalna klapa. No nic, bądźmy, miejmy nadzieję. Prawdopodobnie karp. Ja pierdolę, ty. Widzieliście? Normalnie karp tu podpłynął. Tylko tutaj coś się chyba dzieje, bo widzę, że małe rybki yy, pyszkami u góry są tak jakby powietrze brały. Oj, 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 coś niedobre się tu dzieje z tym Balatonem. Eee, nic nie złowiłem, ponieważ tu się jakaś wczoraj impreza odbywała na Balatonie i rybki dzisiaj tak się zachowują, jakby byłyby śnięte, jakby była przyducha. Powietrze łapią, nie wiem, albo coś zatruli tą wodę, albo nie wiem, w poniedziałek będzie tutaj ichtiolog oceni stan wody. Janek mówił, że będzie interweniował w zarządzie koła P Z W.
Nas tutaj było chyba z pięciu czy sześć, nie, przepraszam, z czte, czterech wędkarzy i nikt ani nawet brania nie miał. Ja też. Że efekty są ciulowe, a ciasto zrobiłem. No ciasto mi wyszło, bo się godzinę w wodzie leży i jakoś jeszcze jest na haczyku. Czyli dobrze zrobiłem te ciasto, a nie wiem czy, no, czy tego, czy rybą zagustuję, ale chyba dzisiaj nie zagustuję rybą. A tu, a tutaj przed chwilą, gdzieś godzinę temu, taki karpiszon mi stał.
To żeś powiedział. A tam już leży. Taki leszczok.
Ja?
Ławka, ja.
Nie wiem, co oni tutaj wrzucili.
Nie wiem.
A, to, a wczoraj była jakaś tutaj impreza?
No była wczoraj. A dzisiaj w Myślęcinku wojsko ma.
No, no.
Ale nie ma już tak, nie?
Co?
Już nie ma tak, nie?
Jest, tylko że jest falka, ale no zobacz, tam cały czas oczkuje, zobacz, widzisz?
No, no.
Cały czas. Nie wiem, musieli...
Tam już tam, tam są, ale już, już nie ma tak, już, już, już zmniejszyło się.
Już się zmniejszyło?
Ja.
Mówię, oni musieli, bo a to wczoraj to i to je mieli tutaj postawione?
No mieli, mówili, bo nie widzisz, a ile, ile tam leży tych, tych, tych plastikowych, tych kurwa, ja nawet nie posprzątali, to powinni kurwa się za nich wziąć jak chuj.
No. I pewnie z tych tojtojów tu wyjebali, bo tam wiesz, to, to jak są chemikalia, które żeby nie śmierdziały, nie tego. I tu pewnie wjebali do, do balatonu te, te wszystkie syfy. Co ona tam, bułę ma? Ja, bułkę ma.
Bułkę, bułkę, kawał chleba, bułkę.
No.
Ona zostawi ją.
Co?
Ona zostaje, bo nie są na to.
O.
Podziobie trochę i chuj.
No taki kawał, no zobacz, patrz. Nie mają w domu co robić, przychodzą tutaj i wypierdalają chleb do, do wody.
A te, te, ten, co się tu to rzucał?
No.
Tam też narzucał na chodnik, kurwa, suche i, te, i leży, ja żebym wziął do wody, żebym rzucił. Bo kurwa suche nam rzucił.
No.
Cisza, nic, kompletnie nic. Ani brania nie mam tutaj. My jako koło tu zarybiamy, dbamy o to, a przyjadą tacy jakiś tam rokowcy, czy co tam było i o, katastrofa ekologiczna gotowa. No, tam prezes idzie. Normalnie padaka, no żeby nawet, nawet, nawet drobnica nie skubie, no nic. Cała drobnica u góry i łapie powietrze. A tutaj za dwa tygodnie będą zawody, to ja nie wiem. Tutaj ryba, mam nadzieję, że nic, nic się jej nie stanie, no to taki, taki przejściowy to jest stan, ale jak będą, jak tak dalej będzie, to ja nie wiem, czy to za zawody w ogóle będą sens miały, bo ryba padnięta i cześć. Ale mówię, jak ktoś za to beknie ostro. Jak tu będzie przyducha albo coś, jakaś bakteria albo jakieś inne chemikalia. <clears throat> O, słychać prezesa, zaraz się spytamy, co tam, co tam ci gdzieś dzwonił, czy coś rozmawiał. Zaraz się dowiemy, co, co, co tutaj się stało.
Zaraz ci powiem, a nie. Kartę do kontroli szkoda.
<laughs> Mam wstać?
No. E?
I co, dzwoniłeś gdzieś?
Nie, no co ty, no dzisiaj nie będę dzwonił.
Aha.
Jutro. I co, złowiłeś coś?
No co, ty nawet brania nie mam, ty. No chyba nawet drobica skubała.
Ale ten, tak dookoła tak się nie dzieje, tylko tu w tym końcu.
Tu?
No.
Tu i tam.
Bo może stamtąd spłynęła tutaj wszystko.
Piorun wie tej.
Może za gęsto mają.
Nie wiem, bo ja myślę, że... A oni wczoraj mieli to i to ja po, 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 postawione do tej imprezie?
No.
No ten namiot.
Ale namiot, ale oprócz tego mieli to i to ja?
Nie, nawet to i to już mieli.
Mieli.
To i to ja mieli?
Tak, za tym, za...
Bo w to i toju są chemikalia, nie? Które tam te, te wszystkie te, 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 żeby nie śmierdziało.
No ale, ale przecież to kurwa nie tylko wczoraj był konkurs, ten koncert.
No ale może wczoraj z to i to ja wywalili tutaj gdzieś, to, a wiesz, a to są chemikalia.
Ale nie widać.
Ja no to, to idzie na dół, a woda, wiesz, zabiera tlen rybom.
Nie widać, a jednego tylko mieli wczoraj.
No to <laughs> a ty no.
A na tamtych konkursach mieli po dwa.
No tak, no ale to wiesz, no.
Ej, tych, tych za,
Zawodno.
Koncerta.
koncertach.
No nie wiem, no bo musia, musi przyjść zobaczyć, no przecież.
Nie no, jutro będę dzwonił do niego.
No, no przecież to jest niemożliwością, przecież ja tak mówię rano, co tak mówię, ryba oczkuje, później ja patrzę, no przecież tutaj mi stanął, tutaj i do góry i No taki karpiszon.
No dlatego, dlatego ja mówię, no y, niemożliwe, żeby przyducha była.
No właśnie mówię, no.
I to kurwa o tej porze.
A tym bardziej, że
No.
To czemu, czemu nie było na przykład w
fontanny chodzą.
W lipcu, no jak
lipcu, w sierpniu,
Te, w te
upały były,
jak te
upały, no.
no.
trzydzieści pięć stopni?
Tym bardziej, że mówię, że właśnie ta fontanna chodzi, to no przecież non stop ona prawie, że dwanaście godzin chodzi.
No, kurwa. Dlatego mówię, no zobaczę, co on jutro powie.
No, no.
A może jeszcze dzisiaj do niego zadzwonię.
No.
No.
A co?
Bo jak tego, to, to normalnie, to tam nie wiem, kto to te imprezy to pozwolił. Jak zatruli, zatruli wodę, to bekną mnie nieziemsko. Jak wodę za, za, zatruli.
Tylko udowodnij, że chłopie, że to oni.
No to no, pobrać próbki.
No jeżeli jest... Próbkę weźmie i dobra, po to jest ichtiologiem w okręgu.
Próbki weźmie i cześć. Tak.
Przecież.
Bo ja mówię, bo ja, ja z tego co, co się orientuję, to w tych to, to jak mają te związki, oprócz tam, że gówna i szczochy, za przeproszeniem, to mają te związki, żeby tak nie śmierdziało w tych toj-tojach.
No właśnie.
No.
I jak pewnie im się pewnie nie chciało, albo wie, się nachleli, obalili, do wody poleciało i...
Ale chyba nie byliby tak bezmyślni, żeby kurwa do wody wrzucać.
Wiesz, to już było ciemno.
Janek.
Nie znasz ludzi?
To i to ja mogli, mogli wziąć, ale nie chciało im się tego, po prostu wypróżnili sojtoja i to i to ja pustego wzięli, gdzie indziej postawili.
No bo wczoraj był jeden, ale tam za, za, za tym budynkiem, nie?
No, no.
Dobry.
Bo jak może byłoby tam więcej, albo tego, to w ogóle do, do góry było, by pływ.
No nie wiem, zobaczymy, co, co mi powie jutro Damian.
No, no, no. No mówię, no człowiek...
A ja już myślałam, że się u pana na kolację załapie, a tu widzę, że
Przecież nie będę...
Chleba miałem.
Was?
Chleba mam.
chleb to ja mam w domu.
<laughs>
Nie, no nawet brania nie mam, no nawet kurde, no nawet...
Nie no, bo w ogóle ryba nie żeruje.
No.
No a czemu nie?
Przecież tamten od, od szóstej był na koszyk i nic.
No, no ja też jestem na koszyk.
Yy, Włodarz był yy, od szóstej, ani brania nie miał.
No. No nie wiem, no mówię po tych imprezach, no to musi się skończyć, no przecież no bez jajów, kurde.
Nie no, już się skończyły imprezy w tym roku.
No, no. Ja rozumiem, niech to tam grają, no przecież, a przecież to kurde, to nie to, że ja nie wiem, człowiek dba, przyjdą tacy i o, i cześć. I dupa.
No, no nie wiem, no, no zobaczę, co jutro mi powie.
Bo tu to aż widać
No, no.
Ale ja jeszcze będę się z tobą widział.
grzbiety rybek, nie?
No, no.
Miłego dnia.
Dzięki nawzajem. Moi drodzy, już tu jestem chyba z cztery godziny i naprawdę to jest szok. Ani brania. I jeszcze takie zjawisko mnie nie spotkało na tym łowisku.
Ale wiem przyczyna, dlaczego nie chcę brać. Było nas tutaj trzech, czterech wędkarzy i to samo, ani brania. Ale zauważyłem, że drobnica, czyli płotki, wzdręgi zachowują się tak, jakby była na tym jeziorku przyducha. Co jest niemożliwe, ponieważ nie jest gorąco, fontanny chodzą, woda jest dobrze natleniona. Prędzej bym się zgodził, jeżeli by to było w te upalne dni. Ale co się dowiedziałem, wczoraj była tutaj nad Balatonem impreza. Rozmawiałem z prezesem i w poniedziałek zgłosi to do yy, P Z W, do ichtiologa. Niech przyjdzie, zbada sytuację. Bo jeżeli ta impreza jakoś tą wodę podtruła, to słono słono. I jestem pewien, że dzisiaj niestety będzie wynik zerowy. No chyba że jakiś cud. Ale naprawdę dzisiaj nie ma szansy do, do złowienia jakiejkolwiek, nawet drobnicy. I tak to jest. Jedni dbają, drudzy to rozpierdalają. Sorry za przezwisko, niech dzieci zatkają uszy, ale krew mnie normalnie zalewa. Sprzątamy, zarybiamy. A tu sobie imprezy zrobią, ryby podtrują. Dobrze, że tu kąpieliska nie ma jeszcze, bo by się mogli ludzie potruć. Oto dzisiejsza moja przynęta. Ciasto z chleba tostowego.
I nadal nic. Teraz będę musiał polować, żeby gdzieś się odpryskać. Idę. No, dobra, moi kochani. Ja już dzisiaj będę kończył. Niestety przez cały dzień zero brań. Tutaj kto przychodzi, który łowi tutaj w dzisiejszym dniu, tak samo twierdził, że zero brań. Nie wiem, co tu się stało. Woda prawdopodobnie chyba została tu jakoś zatruta, bo rano rybki powietrza łapały. Nie wiem. Sprawa do, do wyjaśnienia. A to już jest yy, w gestii prezesa tego akwenu. I mam nadzieję, że to będzie wyjaśnione. No nic, kochani, dzięki za, za to, że byliście. I do zobaczenia za tydzień. Tomfish, weekendowe łowienie. Hejka!